Cześć, mam na imię Karol, jestem nauczycielem fotografii i fotografem. Zapraszam Was na pierwszą z czterech części dokumentacji wykładu na Uniwersytecie Jagiellońskim, który dałem na zaproszenie Koła Etnologów. Wspólnie uzgodniliśmy, że warto by było porozmawiać o relacji trzech rzeczy. Obrazu, czyli fotografii, słowa, tekstu i miejsca. Opowiadałem o tym na podstawie swoich publikacji. Dzisiaj zobaczycie dokumentację, e, gdy mówię o publikacji Rozbite Marzenie. Kolejne to będzie publikacja Przejście i Niewidzialna mapa Wrocławia. Ostatnia, czwarta część to będzie dokumentacja rozmowy yy, z uczestnikami spotkania. Zapraszam Was serdecznie. Yy, Chciałbym jeszcze zaznaczyć jedną rzecz. Yy, Zobaczycie, oglądając tą dokumentację, że ja tam pokazuję teksty do kamery. Obraz z kamery był transmitowany za mnie na taki bardzo duży ekran. Ja to zrobiłem, żeby uzyskać efekt skali. Moje dłonie były, wiecie, kilkumetrowe, teksty były duże, wszyscy je od razu widzieli. Ten efekt skali bardzo fajnie zagrał tam w rzeczywistości. Wy oczywiście go teraz nie poczujecie, oglądając ten materiał, tą dokumentację na komórce czy komputerze, czy nawet telewizorze. Mimo tego uważam, że warto wyemitować tę dokumentację. Zrobiłem ją z myślą o Was, więc i tak cieszę się i, i, i publikuję i trzymam kciuki, żeby Wam się to spodobało i żeby coś wniosło do Waszego fotograficznego życia, refleksji. Życzę wszystkiego dobrego i udanego odbioru. Cześć!
Pierwszą książką, którą chcę pokazać, to będzie książka Rozbite Marzenie. Ja zrobiłem zdjęcia, wymyśliłem wszystko. Tekst literacki napisał Krzysztof Salarewicz, co jest bardzo ważne. Dzisiaj tego tekstu literackiego, który tutaj jest, nie przeczytam, ponieważ formuła spotkania yy, na to nie pozwala. Ponieważ tekst jest naprawdę do czytania samemu w ciszy, yy, bo jest bardzo gęsty. Za to formę słowa tytułowego, bo nasze dzisiejsze spotkanie jest pod hasłem obraz, słowo, miejsce. Ty, tym słowem będą krótkie teksty, które napisałem opisujące te miejsca. Książka została wydana w dwa tysiące dwunastym roku w B W A, przez B W A we Wrocławiu. Tutaj jest stopka redakcyjna, którą później jeszcze pokażę. W takim razie zaczynam. Może jeszcze słowem wstępu powiem, że, bo to może być ciekawe. Znowu miałem nic nie mówić. Realizowałem projekt, nazwijmy to konceptualny. Robiłem takie zdjęcia, które można było yy, przynajmniej w sensie formalnym przewidzieć. Takie portrety ludzi, wychodziłem na miasto, fotografowałem, ale August Sander.
I w momencie, kiedy skończyłem ten projekt, bardzo poczułem, że chciałbym robić coś, co jest nieprzewidywalne. W sensie, że dokładnie, że nie wiem nic, co się wydarzy. Wiecie, o co chodzi, że następne zdjęcie jest dla mnie całkowitą... Zapraszam tutaj z przodu sobie jeszcze miejsce. Że kolejne zdjęcie jest dla mnie całkowitą niewiadomą, bo to uczucie polegające na tym, że nie wiem, co się wydarzy, no po prostu jest stymulujące. I wszystko się zaczęło wtedy, kiedy ja... Yy, Czekajcie, sprawdzę, czy to jest się nagrywa. Wszystko się zaczęło wtedy, kiedy poszedłem z psem, który pięć dni temu niestety umarł po trzynastu latach. Yy, I to jest ciężkie doświadczenie. Yy, Poszliśmy do parku i ja zobaczyłem na, na drzewie taką yy, kartkę z napisem, że umarł, yy, zaginął Władysław, pięćdziesiąt sześć lat, yy, okolice szpitala Weigla i tak dalej, i tak dalej. Kartka była napisana odręcznie, długopisem przez mm, żonę. Zdjęcie legitymacyjne kolorowe było tam wkserowane i było podpisane matka i córka. I ja zobaczyłem tą kartkę, która była zrobiona wyjątkowo tak, nazwijmy to, pieczołowicie i, i odręcznie. I pękłem. Po prostu poryczałem się, bo jakoś tak sugestywny był ten obraz, tak mocny, że, że nie mogłem być obojętny wobec tego, tej prośby o pomoc. I idąc do domu, tak pomyślałem, co się przed chwilą wydarzyło. I zrozumiałem, że przed chwilą się wydarzyła ważna rzecz. Mianowicie ja doznałem pewnego, yy, może nawet skrajnego uczucia, yy, takiej empatii, yy, jakiegoś yy, takiego poczucia, że, że nie jestem tu sam i że problemy innych czy historie innych są dla mnie ważne. I postanowiłem, to jeżeli coś takiego we mnie wzbudza takie emocje, to ja się nastawię, tak wystawię yy, yy, uszy, serce, rozum, oczy, wszystko w tym kierunku. W sensie tych małych takich niepowodzeń, małych smutków, ale też małych e, takich pokonywań, barier e, i, i postanowiłem się na to, z, na tym skupić. I co było dla mnie ważne przy realizacji tej książki? Nie było opcji, żeby przewidzieć, co to będzie. W sensie chodząc na co dzień, po prostu łapałem takie rzeczy i te rzeczy były bardzo różne. I realizacja trwała y, trzy lata. Fotografie były, były realizowane na y, aparacie w formacie cztery na pięć cala na materiale diapozytywowym y, i znajdują się tutaj. I teraz zacznę opowiadać. Park Wschodni, rozlewisko Dolnej Oławy, Wrocław. Podobno w tym miejscu osiemnastoletni chłopak utonął, ratując swojego psa przed utonięciem. Powiedzieli mi o tym inni psiarze.
Ulica Wilcza, brzeg Oławy, Wrocław. W dwa tysiące dziesiątym roku postanowiłem sfotografować pierwszy śnieg. Zespół szkół numer dwadzieścia pięć, ulica Skwierzyńska, Wrocław. Raz do roku w szkole przy ulicy Skwierzyńskiej wystawiane jest przedstawienie pasyjne. Na środku auli staje krzyż oświetlony czerwonymi reflektorami. Wycięty z trzymilimetrowej płyty wiórowej Chrystus odgrywa swoją rolę. Kiedy zszedłem do szkolnej piwnicy i zobaczyłem go wśród rupieci, jego obecność wydała mi się całkowicie naturalna. Był u siebie. Dom Wielkiego Brata, Bielany Wrocławskie. Fotografię wykonałem w tunelu. Tunel to czarny korytarz z lustrami weneckimi, otaczający pomieszczenia mieszkalne domu Wielkiego Brata. Z tego miejsca operatorzy rejestrowali życie uczestników reality show. Kotwica Wiary, Opole. Wiktor Zając wykonuje rzeźby o tematyce religijnej. Precyzyjne, często pozłacane wizerunki Chrystusa, Matki Boskiej, krzyże znajdują się wszędzie w jego mieszkaniu. Patrząc na imponujący drewniany ołtarz, zapytałem, czy robi to na czyjeś zlecenie. Pan Wiktor wskazał palcem sufit i powiedział: mam stałe zlecenie z góry. Na zdjęciu Kotwica Wiary, czyli rzeźba opisująca historię chrześcijaństwa w Polsce.
Szkielet psa. Ofiara zakładzinowa. Muzeum Ślężańskie imienia Stanisława Dunajewskiego w Sobótce. Ten pies, by przekupić bóstwa, został zakopany żywcem dwa tysiące lat temu. Umarł w tej pozycji. Zeszyt nutowy. Walc Rozbite marzenie. Kopalnia węgla brunatnego Julia, obecnie bar, Park Wielokulturowy Stara Kopalnia w Wałbrzychu. W pomieszczeniu biurowym nieczynnej kopalni pod ścianą stały trzy ponadmetrowe stosy teczek. Kilkaset niemieckich i polskich misternie kaligrafowanych zeszytów nutowych orkiestry górniczej. Miałem nadzieję, że odnajdę w nich tytuł tej książki. Wincenty Pstrowski, Kopalnia Węgla Brunatnego Julia, obecnie Park Wielokulturowy Stara Kopalnia w Wałbrzychu. Komunistyczny wzór przodownika pracy, znany z wyników kilkuset procent normy. Jest autorem powiedzenia „Kto da więcej niż ja?”. Oficjalnie zmarł na białaczkę, lecz od byłego górnika dowiedziałem się o prawdziwym powodzie jego śmierci. Po wizycie u dentysty Pstrowski nie wykorzystał przysługującego mu wolnego dnia pracy. Pchany ambicją zszedł do szybu górniczego, gdzie wdało się zakażenie do krwi. Zmarł osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Jego pomnik znajduje się w brudnej szatni. Miejsce pamięci Pilczyce Wrocław. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dwie dziewczyny z ósmej klasy brutalnie zabiły o rok młodszą koleżankę. W miejscu zbrodni z intencji uczniów i nauczycieli powstał symboliczny grób. Znajduje się między ulicą Mączną a Pilczycką, przy brzegu strumienia.
Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Dzieci Niewidomych przy Alei Kasztanowej, Wrocław. Do ośrodka na Kasztanowej trafiłem w dwa tysiące piątym roku, pracując nad niewidzialną mapą Wrocławia, książką opisującą Wrocław oczami niewidomych. Pierwsze wrażenie było bardzo intensywne. Stary, nieremontowany budynek, olejna farba na ścianach, gęsty zapach stołówki. Z czasem zacząłem zauważać elementy, które w tej surowej przestrzeni miały stworzyć domową atmosferę. W dwa tysiące ósmym roku ośrodek został przeniesiony do nowej siedziby. Fotografię wykonałem w pustym budynku trzy lata później. To była pierwsza książka.